Cześć chłopaki. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam swoją stronę, bo mam stronę, którą zrobił mój młodszy brat Jarek. A dużo czasu bardzo mu zajęło, żeby to zrobić. No i ta strona jest teraz w internecie i każdy może ją zobaczyć. Już przełączam kamerę i Wam pokazuję. Słuchajcie, moja strona, taki jest tytuł, Rowerem dookoła świata, bo to jest strona o tym, jak jechałem właśnie rowerem. Tu zobaczcie, jest moje zdjęcie, jak jeszcze byłem młody. To jest taka góra ze śniegiem, wodospad, a tu są palmy w takim tropikalnym kraju. Ta strona jest po angielsku. Oto jak nacisnę, to będzie, będzie po angielsku. To mój kolega przetłumaczył, a drugi mój kolega przetłumaczył na hiszpański. No zobaczcie, tu jest po hiszpańsku. No i tutaj jest taki, widzicie, rowerzysta obkrąża kulę ziemską na rowerze. Jeździ tutaj sobie w koło. No i tam jeszcze jest parę fajnych rzeczy. Poczekajcie, przełączę na może na polski. Ym. Tu jest troszeczkę tam o mnie, różne takie rzeczy. Jak opisałem, tu Wam pokażę tylko jedną ciekawą rzecz. Jak kiedyś z kolegą pojechaliśmy na rowerze, to jeszcze była zanim tą wyprawę dookoła świata mieliś, miałem, to jeszcze z kolegą pojechaliśmy kiedyś na wyprawę taką na Mazury. To Mazury są w Polsce i tam jest taki pan, mieszka, który zrobił żaglowóz. To jest właśnie żaglowóz na kółkach i tu ma żagiel i to można jeździć po, po plaży. Po, my jeździliśmy po takim starym lotnisku. Było bardzo dużo zabawy i potem taka koleżanka napisała artykuł o tej naszej wyprawie właśnie. I to jest ta gazeta. Tutaj, o, taki, to jest ta gazeta. No ale wrócę do tej wyprawy dookoła świata. I tu jest taka zakładka mapa podróży, zdjęcia. I tu jest właśnie jak którędy jechałem, tu przez Europę, tu przez Amerykę Południową, tu przez Amerykę Północną. Ta czerwona kreska to jak jechałem rowerem właśnie, Australię, Azję. I są różne państwa i może naciśniemy i parę zdjęć pokażę, dobrze? Tu jest, na przykład nacisnę Kambodżę. Kambodża i pokażę Wam zdjęcie. O, tutaj jestem ja. Zobaczcie. A tu są mnisi buddyjscy. Zatrzymałem się w klasztorze właśnie u mnichów i tam jakiś czas z nimi mieszkałem. Widzicie, wszystkie, wszyscy mają takie same stroje.
Jeszcze jakieś inne zdjęcie może zobaczymy. A tu zobaczcie, jak ciężarówka jest naładowana, ile ma towaru. Zobaczcie, tu jakieś maty, tu rowery na samej górze. Cała jest załadowana. Hmm. Teraz wam pokażę jeszcze. O, to było ciekawe, bo tam przerobiono rowery, tfu, motory. Zobaczcie, to jest motor, przyczepiono taką przyczepę i tam pełno ludzi. Właśnie ten motor ciągnie. Motor nie ma takiego dużego silnika, ale jednak daje radę. Mhm. Tu może teraz zobaczymy. O, tu jeszcze wam pokażę, jak dzieci jadą do szkoły na rowerach. Widzicie? Jeszcze może jakiś inny kraj wam pokażę. Zobaczymy jakiś na przykład. Zobaczymy gdzieś w, tutaj. Może Gwatemala. O, Gwatemala. Tam byłem na, y, wszedłem na taki wulkan. Zobaczcie, to jest ten wulkan. Zobaczcie, jak dymi. Widzicie? Jest y, ten, dymi ten wulkan. <clears throat> Się miesza gdzieś ten dym z chmurami. No i tam podszedłem blisko do lawy. Lawa, czyli taka roztopiona skała. Normalnie płynęła rzeka lawy. Tak bardzo, bardzo yy, gorąco tam było. Ten kamień aż się roztopił, że był płynny. Taki czerwony bardzo. No i jeszcze może jakieś jedno wam pokażę. Hmm. Tutaj o, taki dom, tam często takie domy, domy są na palach. Widzicie, na takich palach, bo jak jest teren podmokły, że często zalewa woda, no to woda by się wlewała do domu. A tak zbudowano dom na palach i jest tam na górze już sucho. To może jeszcze z jakiś inny jeden kraj pokażę. Zdjęcia z innego kraju, może... Hmm. Czekajcie, co tutaj było ciekawego. Trinidad i Tobago. Pokażę wam ten kraj.
O, i tu jest bardzo fajne. Jak byłem w Trinidad i Tobago, to właśnie na brzeg wychodziły największe żółwie świata, żółwie słoniowe. I te żółwie wychodziły na brzeg, tak powolutku wychodziły po to, żeby złożyć jaja. Wiecie, żeby złożyć jaja, a tu widzicie, jest ten żółw. Tam, tam ludzie są właśnie i w tym czasie, jak żółw składał jaja, to naukowcy mierzyli tego żółwia i przyczepiali mu taki czujnik, żeby móc śledzić, gdzie on się przemieszcza. I tam też zapraszali naukowcy ludzi, którzy mieszkali w okolicy, żeby właśnie poznali ich okoliczną przyrodę, żeby poznali, jak wspaniałe są te żółwie. No, i oni mogli pogłaskać właśnie, te dziewczynki głaszczą żółwia. A tutaj, zobaczcie, jeden człowiek ma węża. Zobaczcie, założył takie grube rękawice, chyba żeby ten wąż go nie ugryzł. Tak go trzyma. No i jeszcze co wam pokażę tam. A to było ciekawe. To jest asfalt. Wiecie, takie jezioro asfaltu. Teraz drogi są też zbudowane z asfaltu, ale to już jest sztuczny asfalt, a ten asfalt jest naturalny. Po prostu tam na Trinidad Tobago jest takie wielkie jezioro asfaltu i właśnie pierwsze drogi asfaltowe w Wielkiej Brytanii były zrobione właśnie z tego asfaltu w Trinidad Tobago. No, może starczy na dzisiaj trochę. Następnie jeszcze, jeszcze obejrzymy tą stronę nieraz. A dzisiaj to tyle, moje bąble. Kocham Was bardzo. Buziaki. Pa, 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 pa. <laughs>